Siema, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Latające Wyspy. No i jak widać tutaj mi wybuchł creeper, ale to nieważne. Nieważne. Ważne jest to, że zdobyłem sobie troszkę mięska. I patrzcie, ile ja mam wiaderek. Po co mi tyle wiaderek? Coś wam muszę pokazać. Idziemy sobie tutaj. Za, ten do, za te domki wszystkie. I patrzcie to, co tu przyniosłem. Przyniosłem tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć wiaderek lawy. I myślę, że pójdziemy sobie kiedyś do Netheru w tej serii. Mamy tutaj sześć. Yy, dwa są u Kowala jeszcze. Jeszcze dwie lawy. I jeszcze wam coś pokażę, gdzie kolejne dwie znajdziemy. Ale dobra. Idę spać na razie. Yy, gdzie mój domek? Tutaj. Dobra. Przeoczyliśmy jedną rzecz w poprzednich odcinkach. Jedną ważną rzecz. I dzisiaj wam ją pokażę. Lecimy sobie na razie do starej bazy, bo tam coś przegapiliśmy w niej. Szedłem sobie po lawę. Po dwa wiaderka nosiłem, bo wodę wolałem zawsze mieć przy sobie. Tutaj te kurczaki były. O, podróżnik! Dobra, tego nie przegapiliśmy. Yy, lód. Ale nie, on... Nic nie potrzebujemy raczej. Chyba że zabijemy jedną lamę i weźmiemy sobie... I weźmiemy sobie yy, nić jedną. Wiecie, jak długo szukałem sześciu y, wiaderek z lawą? To znaczy, wiaderka to miałem, ale... Ciężko jest znaleźć lawę tutaj. W ogóle ciężko jest znaleźć lawę, bo tutaj nie występują y, lawapulki. Y, dobra, gdzie tu się schodziło? Tutaj. A może być taki jeszcze problem, że na shaderach tego nie widać. Bo ja sobie gram bez shaderów poza odcinkami. I patrzcie, tam jest wioska druga. I powinniśmy ją znaleźć, znaleźć jako pierwszą, bo my tu chodziliśmy po wodę, po wodę tutaj. A tam jest wioska, więc oczywiście polecimy sobie do tej wioski, zobaczymy co, co w niej jest. No tutaj dużo lawy w sumie jest, ale ciężko jest po prostu się dobrać do nich, bo niektóre są tak skitrane, że...
Zabrakło. Ale mamy kobla jeszcze. I teraz to już doskoczymy. Jak tu się dostać? Tędy by było najszybciej. Wiecie, co jest dziwne? Że w tych y, opuszczonych kopalniach nie ma skrzynek. To jest najgorsze. No dobra, dirta muszę trochę zebrać. Chyba że pójdziemy naokoło. Nie, nie mogę! Tam jest kolejna wioska! Nie wierzę w to! Patrzcie! Co tu się dzieje na tym świecie? Dobra, lecimy. Dostaniemy się tam i stamtąd... Hmm. Może tu bliżej by było? Dobra, i jesteśmy. Jeszcze jakby tam była <laughs> kolejna, to by było śmiesznie. Dobra, jest kowal. Jest dobrze. Ale tu zwierząt jest. No dobra, to zacznijmy od kowala przeszukiwanie. Jest obsydian. Okej, jest obsydian. Na razie go tu zostawię. Siodło się nie przyda, raczej nie będziemy jeździć na koniu. Skoro jest obsydian, to szybciej zrobimy portal do Netheru. I zobaczymy, jak wygląda Nether. Patrzcie, co mamy. Nie no, to jest coś pięknego. Dzisiaj jest Dzień Dziecka widocznie. Można pohandlować. Będzie można z nimi handlować. No to co, lecimy do następnej od razu? Można w sumie sprawdzić dwie za jednym razem. Nie starczy nam... Szkoda, że tu nie ma... O, jest drzewo, dobra.
No i budujemy się tak na skosa. No ta wioska już mi się bardziej podoba niż tamta. Ale jeszcze zobaczymy sobie tą, bo to też nie wygląda na małą. Dobra, jesteśmy na drugiej stronie. I lecimy sobie do tej wioski. Raczej się nie zgubię, ale na wszelki wypadek. Trzy wioski koło siebie praktycznie. No ciekawe, co nam pokaże ta wioska. Są jakieś te stragany. Okej, jest farma. Tutaj mamy tego od gliny. Jest kowal? U, ale ładny ten, patrzcie. Domek kartografera ładny. Mam pomysł. Zrobimy sobie mapę profesjonalną. Okej, mamy mapę. O, jeszcze tu są domki, patrzcie, jak, jaka fajna wioska. Ale jaki jest sens drzewa yy, w zagrodzie? Dobra, co tu jeszcze mamy? Tam jest tamta wioska stara nasza. Uuu, ale jedzonka. Jedzonko mi się przyda. Dobra, to im zostawię. Może się trochę rozejrzyjmy.
No dobra, zejdźmy jeszcze tu na dół do tej wioski. O, jest bibliotekarz jeszcze. Ja bym się bał tutaj chodzić, tak. Efficiency pięć, ale drogie. Okej, jest golem w tej wiosce. No i nic więcej nie ma ciekawego. Dobra, wychodzimy. Chyba że tu będzie jeszcze jakaś... Złoto jest. Kopiemy złoto? Spróbujmy. Bo jeszcze złota nie było na tym świecie. No właśnie. Tego się obawiałem. Który to jest poziom? dwudziesty siódmy. No to wysoko strasznie. Okej, czyli w następnym odcinku zrobimy sobie chyba portal. Ale tu jest tych opuszczonych kopalni dużo. Tak patrzę, bo może by twierdza była. Ale to trzeba najpierw pójść do Netheru, żeby się przekonać. Okej, teraz trzeba te wioski jakoś nazwać, żeby się nie pogubić. No to tak. To będzie środkowa. To będzie... Nie mam pomysłu. Bez kowala. A tamta, którą pierwszą zobaczyliśmy, to będzie bez kapłana. Więc idziemy sobie do środkowej. Zawijamy lawę stąd. Zabieramy lawę. Jak się wracało teraz do domku? Kurczę. Prześpijmy się może najpierw. Ej, chwila, bo ja nie wiem teraz, jak wrócić. Chyba tutaj.
Ale refleks chudego byka. Wydaje mi się, że tutaj... Tak, dobrze. Okej. No to zrobimy tak. Okej, teraz idealnie wychodzi na to, że mamy dziesięć wiaderek z lawą. Mamy dziesięć wiaderek z lawą. A tam było jeszcze pięć obsydianów, których nie wziąłem. Bo nie przypuszczałem, że tak szybko stamtąd wyjdę. A teraz by się przy-, przydały. Ale dobra, poradzimy sobie bez nich. No i dobra, mamy tutaj osiem i dwie u kowala. Możemy robić portal. Tylko nie mamy jednej rzeczy. Nie mamy flinta. Trzeba będzie go zdobyć, tylko... Kurczę, tam był żwir. Jest gdzieś tu żwir? Niestety chyba będę musiał wracać. O nie, miecz wyrzuciłem. Yy, do tamtej wioski ostatniej. Bo tam był gravel. Albo będę go jakoś szukał, nie wiem. Tam jest też lazuryt. Jak najszybciej znaleźć żwir? Oto jest pytanie teraz. Można by się wkopać. I może się natrafi na niego. Dwie lawy tutaj są. Można robić portal, ale go nie odpalimy nawet. Ale żwir na pewno był, więc odpalimy. Wystarczy mi jeden żwir. Nie wziąłem? Może mam w skrzynce. Jednego żwiru potrzebuję. No nie mam niestety. Ale dobra, jakoś będę musiał go znaleźć. Jeszcze mapkę zobaczymy. Beznadziejnie mapa zrobiona. Ale dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście zapraszam serdecznie do oglądania następnych. Do zobaczenia. Cześć!